Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Adam Patryjak-Wójcik, pracuję w Biurze Nieruchomości Sverum. Dzisiaj znajdujemy się przy ulicy Kontkiewicza w dzielnicy Wyczerpy, jednej z ciekawszych dzielnic Częstochowy, gdzie niedaleko już do Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Można stąd spokojnie dojechać na rowerze, czy nawet pokusić się o piesze wycieczki. Ale dzisiaj mamy inny temat. Zaprezentuję Wam mieszkanie czteropokojowe na pierwszym piętrze. To będzie bardzo ciekawe mieszkanie. Zapraszam. Zapraszam do kuchni połączonej z salonem. Najpierw sobie zobaczmy kuchnię, bardzo przestronna. Kuchnię mamy z lodówką, kuchenką mikrofalową, płytą grzewczą i piekarnikiem oraz okap. Takie połączenie cieszy się dużym zainteresowaniem, żeby kuchnia była połączona z salonem. I zapraszam na balkon, z którego rozpościera się widok w kierunku wschodnim. Zapraszam do jednego z czterech pokoi. To akurat pełni funkcję gabinetu. Okno mamy na kierunek wschodni. Teraz zapraszam do jednej z dwóch sypialni. Okno mamy ustawione w kierunku zachodnim. Oprócz typowej sypialni mamy też częściowo zaaranżowany pokój na studio nagrań, co jest bardzo ciekawe. Teraz zapraszam do ubikacji i łazienki. Obok toalety znajduje się łazienka. W niej mamy dużą narożną wannę oraz umywalkę. Zapraszam do drugiej sypialni. Bardzo duże łóżko, dodatkowo zabudowana szafa. Okna również w kierunku zachodnim. Podsumowując, byliśmy w czteropokojowym mieszkaniu z trzema samodzielnymi sypialniami na pierwszym piętrze w dzielnicy Wyczerpy Górny przy ulicy Kontkiewicza. To będzie bardzo ciekawa oferta. Wkrótce znajdziecie ją na naszej stronie oraz na portalach nieruchomościowych. W razie pytań zapraszam do kontaktu pod numerem telefonu pięćset siedem czterysta siedem czterysta dziewięćdziesiąt siedem. Nazywam się Adam Patryjak-Wójcik. Zapraszam.